Dzisiaj takie wyzwanie, będę używał takiego rozwiązania sprzętowego. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że mamy różnego roz-, rodzaju rozwiązania programowe, które pozwalają na klonowanie, czyli duplikowanie dysków, nawet tych N V M E. Jeżeli macie tam jakąś obudowę, to możecie jej użyć, próbować klonować. No są tam różne metody, ale ja chciałem iść trochę pod prąd. Mnie interesuje takie rozwiązanie hardware'owe, że nie muszę żadnego softu, często jakiegoś niewiadomo pochodzenia, niewiadomego pochodzenia używać, tylko sobie tutaj będę używał hardware'owego przeniesienia. A co będę przenosił? Bo taka tu będzie pokrętna procedura, dlatego postanowiłem nagrać ten film, żebyście wiedzieli, co będę sobie robił. A mianowicie mam tutaj komputerek, który był oczywiście testowany, jest jego, jego recenzja na kanale, to jest Intel Nuke którejś dziesiątej chyba generacji z i trójką. I on mi spisuje się bardzo dobrze, ale już wydajność tego komputera jest taka, że czasami mi brakuje. Poza tym jest on dość głośny, mocno się nagrzewa i hałasuje wentylator. To Wam przy tej okazji tej recenzji opowiadałem. A tu mam też, który był zrecenzowany jakiś czas temu, taki chiński wynalazek, GEEKOM Mini P C i on się nazywa G T trzynaście Pro. Też macie całą recenzję i on mnie urzekł, bo jest cichy, bardzo wydajny. trzynastej generacji Intel i siedem, trzydzieści dwa giga ramu, jeden terabajt dysku. I będę chciał przeprowadzić taką operację, żebyście wiedzieli, co będę robił. Czyli tak, wyciągam dysk, który znajduje się tutaj w Nuke'u i ten dysk będę jak gdyby kopiował, klonował na nowy dysk. Tu mam wyciągnięty ten oryginalny dysk, który był w Geekomie. On na razie jest jako taki zapasowy, jakbym coś popierniczył. To będę chciał przekopiować z tej dwieście pięćdziesiąt sześć na ten jeden tera, który już jest tu zamontowany, bo robiłem różnego rodzaju ćwiczenia, czy, czy podołam. Wydaje mi się, że powinienem podołać, ale to zobaczymy na końcu. Ajaj. I cała procedura będzie wyglądała tak, że ja tutaj sobie wykręcę ten dysk z źródłowy. Jak widzicie, tutaj mam Goodrama Solid State Drive, to jest bodajże dwieście pięćdziesiąt sześć, chociaż może być większy, nie, pięćset dwanaście. Ja nie wiem, czy go tutaj nie wkładałem sam do tego Intela, bo chyba tak było, że ja go tutaj kupowałem sam. I tutaj macie źródłowy dysk. Testuję to rozwiązanie od Orico. Wkładam sobie go, wsuwam tu. Widzicie, że tutaj nie ma za bardzo możliwości chłodniczych, żeby ten dysk tak na stałe tu włożyć, ale do takich akcji serwisowych to jest szybka instalacja. Tutaj znajduje się taka gumka, która będzie nam ten dysk trzymała, no i miejmy nadzieję, że one termicznie dadzą radę bez żadnych radiatorów, bo nie są zamknięte w żadnej obudowie. To urządzenie, oprócz tego, że hardware'owo nadaje się do kopiowania, to również ma złącze U S B i przez to złącze U S B o prędkości dziesięć gigabit E, możecie kopiować dane z obydwu tych dysków na komputer. Jeżeli chcecie klonować, to w ogóle to złącze U S B typ C Was nie interesuje. Są dwa kabelki w zestawie, właśnie U S B typ C, U S B typ C i U S B typ C, U S B typ A, ale nas to nie interesuje, bo mnie interesuje przekopiowanie. Będę robił to na żywym organizmie z jednego dysku na dysk drugi, ten, który się tutaj znajduje. On zostanie nadpisany oczywiście. To był mój dysk testowy. Wyciągam sobie, oczywiście musiała mi tam wpaść śrubeczka, to ją również wyciągnę. I ten dysk znowu wkładam, przesuwam go tutaj i on wchodzi w to złącze. Ciach, trzyma się tutaj dość dobrze. I mam do tego zasilanie, jest zasilacz w zestawie. Załączam, naciskam power. Urządzenie się załącza. Widać, że tam się jakieś gdzieś diody w środku świecą. O, pojawił się source and target, zapaliły się te diody. I naciskam przycisk start i zaczy-, zacząć się ma kopiowanie. I proszę bardzo, zaczyna się kopiowanie. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć i sto procent. I teraz bez żadnego kombinowania przerzucę z jednego dysku na drugi te dane, mam nadzieję. Odłożę go, żeby, e, nie w czasie pracy nie rozłączyć tego dysku. I zaraz spróbuję włożyć ten dysk świeżo zapisany do, najpierw do Nuke'a. Zobaczymy, czy on się uruchomi, czy wszystko będzie ok, czyli czy ta operacja się powiedzie. Przy-, przypominam, że z pięćset dwanaście biorę na jeden terabajt, e, i to nie powinno być problemu. Też jestem ciekaw, czy wtedy on będzie widział od razu tą, e, partycję jako powiększoną, czy trzeba będzie ją ponownie przydzielić, to sobie zaraz zobaczymy. A później ten dysk nowy jeden tera będę wkładał do tego Geekoma i w Geekomie będę próbował robić opcję, e, no, uzdatnienia go do współpracy z tą platformą hardware'ową. Tak więc ja myślę, że to potrwa z dziesięć minut. To wszystko zależy od tego, ile macie danych na takim dysku. E, tak długo się on będzie kopiował. W momencie, kiedy się skopiuje, będziemy to robić dalej. No na razie jest, mruga sobie dioda dwadzieścia pięć procent, czyli ten proces kopiowania sobie trwa. Trzeba przyznać, że to stosunkowo szybko idzie. Już mamy, już mruga nam siedemdziesiąt pięć procent. To jest wszystko duży blok aluminium, ale bardzo mocno się to grzeje. No nie ma się co dziwić, bo takie dyski się potrafią mocno grzać. To aluminium tą temperaturę odbiera i też czuć, że jest gorąco. Ja myślę, że całość tą, tą pięćset dwanaście to myślę, że tu w dziesięć minut mniej więcej przerzucimy. Jak widać, siedemdziesiąt pięć się świeci. E, mruga na razie, czyli już pięćdziesiąt ponad procent jest, e, skopiowane. No i czekam, aż przeleci całe. Ale proces zachodzi szybciej niż z-, zakładałem, że będzie zachodził. Taką opcję zrobiłem, bo to naprawdę mocno się grzało, że sobie podstawiłem taki wentylatorek, żeby tutaj Było dobre chłodzenie, bo nie chciałbym, żeby urządzenie w jakikolwiek sposób się uszkodziło. Mam nadzieję, że to widać. Wszystkie diody się świecą. Skończyły się podczas kopiowania, to mrugała. Po kolei, tak jak żeście widzieli, teraz się to skończyło. Wyłączam zasilanie. Wyłączam też doprowadzone zasilanie. I teraz ten dysk, na który te wszystkie dane nagrałem, włożę najpierw do tego nuka i zobaczymy, czy on wstanie, czy te dane przekopiowane są na tyle dobrze, że po prostu teraz bym jak gdyby przeprowadzę operację wymiany, wymiany dysku mniejszego na większy. I to w zasadzie byłoby już dla mnie zakończenie operacji. Pewnie dla wielu osób to jest coś takiego, że nie mają miejsca na dysku, wyciągają stary, żeby nie instalować wszystkiego od nowa, robią kopię, wkładają nowy, czy to w firmie, czy to gdzieś prywatnie. No i myślę, że mm, a, dobra, wkręcę, żeby tam coś się nie wydarzyło. Podłączę go i zaraz zobaczymy, czy, czy system wstanie. Ciach, naciskam, odpalam i zobaczymy, czy wstanie, czy się zbutuje i czy wszystko będzie funkcjonowało. A jak słychać, trochę szumi, no i on jest dość mocnym szumiącym. Intel Nuke. Dysk nam się zaświecił i ładuje nam się system. Jakoś dziwnie mruga, czyli to ładowanie chyba nie jest poprawne. A nie, załadował się, proszę bardzo. Kurnia, zaloguję się. Poprawnie się zalogowałem. Weźmy sobie, zobaczymy, jak będzie wyglądało zarządzanie dyskami. Czy on od razu całą sobie tutaj tą pulę pamięci jest nieprzydzielone. Czyli zrobił nam e, zmniejsz wolumen właściwości, teraz by to trzeba przydzielić. Nowy wolumen prosty albo jakieś właściwości. Zaraz zobaczymy. No, jest przekopiowane. System funkcjonuje tak jak funkcjonował. Jeszcze bym chciał powiększyć ten, ten wolumin, żeby był cały dostępny. Ewentualnie mogę sobie zrobić C i D, to już obojętnie jak kto woli. Tą drugą część dysku można wykorzystać albo do jednej wspólnej partycji, albo zrobić sobie dwie partycje i zastanawiam się, czy dwie partycje to nie byłoby dla mnie lepszym rozwiązaniem niż jedna. Przydzieliłem sobie koniec końców nowo, nową, no, nową literę. Dla mnie to jest ok, to będzie systemowo, to będzie do badania, tak więc nawet to jest rozwiązanie, można by powiedzieć, dla mnie optymalne. Jakbyście chcieli sobie rozszerzyć, to masz rozszerzenie, macie opcję rozszerzenia woluminu w opcji zarządzania dyskami, ale musi być tak, że ten dysk, dodatkowa partycja musi zostać przeniesiona na koniec, bo jak będziecie mieli tutaj jedną partycję tą odzyskiwania pomiędzy główną a wolnym miejscem, to Wam nie pozwoli na rozszerzenie. Wtedy trzeba sobie wyedytować tą partycję i wtedy dopiero powiększyć ten wolumin. Ale ja pozostaję czterysta siedemdziesiąt pięć i czterysta pięćdziesiąt, taki podział, i przekładam do nowego komputera i zobaczymy, czy w nowym komputerze to zadziała. Tutaj wraca ten stary dysk, z którego pobierałem dane i też sprawdzimy, czy się komputer uruchomi z tym starym dyskiem, czy tam się z nim nic nie stało. Już stary pierwotny dysk do komputera i patrzymy, czy się to uruchomi, czy dane nie zostały w jakikolwiek sposób na tym dysku uszkodzone. Widać, że wyczuł inny dysk, bo się przerestartował i znowu Intel Nuke się o, o, mm, zgłasza i ładuje. Proszę bardzo, załadowało się i wszystko jest ok. Czyli ten można odpiąć i dać go na emeryturę gdzieś do innego miejsca, a tutaj mam nadzieję zaraz wjedzie ten, na którym to wszystko jest zainstalowane. I teraz ten dysk z Nuke'a trafia do nowego komputera. Zaraz go sobie tutaj przykręcimy. Przypominam, że jak będziecie chcieli dłużej takie dyski uruchamiać, to pamiętajcie, że to się potrafi dość mocno nagrzać, tak więc dobrze zrobić chłodzenie. Chłodzenie, pod, podpiąć chłodzenie, nie? Czy, czy, czyli tak jak ja teraz tutaj jest, była taśma termoprzewodząca i ten element metalowy, który teraz przykręcam, to jest element, który będzie odprowadzał ciepło od tego dysku S S D M dwa. Tak więc ja sobie to przykręcę, podłączymy, chociaż możemy sprawdzić, czy on w ogóle się uruchomi. Weźmy, podłączmy sobie monitor, ciach, podłączmy sobie zasilanie, ciach. I chociaż ta jedna śrubka jest wkręcona, system, jak zaraz zobaczycie, się uruchomił. Co prawda tutaj z inną rozdzielczością i prawdopodobnie tutaj będziemy mieli taki problem, że nie będziemy mieli sterowników wszystkich, bo już widzę, że tak jest. I to są w menadżerze urządzeń. Okazuje się, że mamy mnóstwo wykrzykników. I no jedyną, jedyną, jedyną akcją ratunkową dla takiego komputera, bo nie mamy sieci, to jest albo podłączenie zewnętrznej karty sieciowej i próba zainstalowania brakujących sterowników, albo ze starego komputera, czyli z tego z dysku, który wyciągnąłem z tego komputera, podłączę go sobie do obudowy zaraz i z katalogu Windows, możecie wskazać katalog Windows, System trzydzieści dwa i tam jest katalog jeden albo dwa ze sterownikami, ale możecie sam Windows albo sam System trzydzieści dwa wskazać i on powinien sobie te sterowniki pobrać. Z Windows Update niestety nie pobrał nam wszystkiego, ale biorę w ten sposób, że aktualizuj sterownik, przeglądaj i wskazuję z dysku podłączonego Normalnie przez U S B, Windows System trzydzieści dwa i jak widzicie stąd wszystkie wykrzykniki, y, są instalowane, aktualizowane i mam nadzieję, że do końca wszystko zainstalujemy. Aktualizuj sterownik, przeglądaj mój komputer, dalej. System Windows nie może urządzenia magistrali szeregowej. O, coś tutaj. Przeglądaj mój komputer, przeglądaj. Dam mu katalog wyżej, do samego Windows. O, ok, i może niech ten katalog przed. Czasami trzeba albo system trzydzieści dwa, albo mu wskazać cały Windows i on wtedy będzie przeszukiwał no więcej katalogów, będzie to trochę dłużej trwało, ale tak czy siak każdy sterownik do tych wszystkich wykrzykników, które mamy w menadżerze urządzeń, powinien znaleźć, doinstalować. No i będziemy mieli system przeniesiony ze starego komputera, ze starego hardware'u na nowy hardware z powiększonym dyskiem. Normalnie wszystko przeniesione, zero błędów, nawet nazwa jest Intel Nuke, to by trzeba było ją zmienić, żeby, żeby się nazywał inaczej, ale to są już takie drobiazgi, żeby, żeby do, dologować się, do, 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 dorobić. Najważniejsze, że nie ma żadnych błędów, wszystko działa.